Trzeba mieć szczęście, aby przeżyć wojnę. Niezwykłe losy to opowieści o zwyczajnych Polakach, Niemcach, Rosjanach czy innych narodowościach, których dotknęła wojna. Walczyli oni jako ochotnicy, zwykli żołnierze czy po prostu cywile. Często byli to awanturnicy żądni przygód i sławy. Tomek Kaźmierczak i ja, Krzysztof Grynder, przybliżymy Wam ich losy.
Szymon, dlaczego ciebie tak zafascynował Zawisza Czarny?
Są dwa powody. Ze średniowiecznych bohaterów, taki na przykład Ivanhoe, doczekał się filmów, książek, komiksów, trafił do kultury masowej. Podobnie hiszpański Cyd, francuska Joanna d'Arc, już nie mówiąc o szkockim Williamie Wallace'ie. A nasz Zawisza Czarny doczekał się raptem, no, w czasach współczesnych, w XX wieku, jednej powieści i kilku epizodycznych ról. Historycy też go specjalnie nie rozpieszczali. Uznałem, że to marnowanie legendy.
Ale... No dobrze, no ale Zawiszy Czarnego chyba każdy zna.
No właśnie, zna, ale Zawisza Czarny jest takim bohaterem, zdałem sobie sprawę, że jest takim szkolnym bohaterem. W jakiś sposób został zawłaszczony przez taką nudną edukację. Uważa się go za takiego nudnego, średniowiecznego bohatera. Nie poświęca mu się zbyt wiele, właśnie nie stara się go wykorzystać w kulturze masowej, tak, że tak powiem, generalnie w rozrywce. Jest takim bohaterem bardzo szkolnym. To jest pierwszy powód. No a drugi to przede wszystkim sama postać, niezwykle tajemnicza. Nurtowało mnie pytanie od jakiegoś czasu już, co sprawiło, że tak go podziwiali już ci, którzy go znali, jego współcześni. A potem kolejne pokolenia Polaków aż do dnia dzisiejszego. I co ciekawe, w materiałach źródłowych nie znajdziemy na to odpowiedzi. No bo pojawia się jako zręczny dyplomata, choć ograniczony do dworu węgierskiego.
No dobrze, ale kiedy się urodził?
No, przejdziemy do tych faktów, bo to jest tak, że tak, w materiałach źródłowych nie znajdujemy odpowiedzi, prawda? Nie znajdujemy odpowiedzi, dlaczego się tak stało, że Zawisza Czarny został legendą, został tym pierwszym rycerzem średniowiecza. Jeżeli <clears throat> mówimy o rycerzach średniowiecznych polskich, no to na pierwszym miejscu każdemu przychodzi do głowy Zawisza Czarny, a potem no to już różnie bywa. Gdyby zapytać, co robić sondę uliczną, wymień rycerzy średniowiecznych polskich, no to myślę, że wszyscy wymieniliby Zawiszę Czarnego i potem już z drugim byłyby pewne kłopoty. Co się stało? Pytasz się, kiedy się urodził. No, Nie jest to pewne. Znaczy na pewno urodził się w przedziale mniej więcej 1370-1380. Ja bardziej skłaniam się ku wersji roku 1370. Wiemy, że urodził się w miejscowości Garbów, w parafii Góry, w powiecie sandomierskim. Jeżeli chodzi o ojcowiznę, nie był zbyt zamożny. Miał tam udziały, czy działy się to wtedy nazywało, działy w kilku zaledwie wsiach. Co ciekawe, w ogóle pierwsza wzmianka o Zawiszy to jest rok dopiero 1397, czyli miał już 27 lat. Na tamte czasy już był dojrzałym mężczyzną. Czyli to, co się działo przez te 27 lat, to już spowija mgła tajemnicy i chyba nigdy tej mgły już nie rozwiejemy. Zresztą ta wzmianka jest bardzo lakoniczna, ponieważ w zasadzie to jest pierwsza wzmianka źródłowa. I to w zasadzie to jest potwierdzenie tego, że Piotr Kruczek ręczy za swoich braci, czyli za Zawiszę i Jana Farureja, że ci nie będą sprawiać trudności w sprzedaży tam jakiegoś majątku, prawda, wspólnego. Czyli z tej notatki, z tej wzmiance źródłowej wiemy tylko tyle, że Zawiszy nie było wtedy w Polsce, nie było go na tej rozprawie, ale w każdym razie jego imię pojawiło się w źródłach. Miał dwóch braci Zawisza, to też wiemy, ponad wszelką wątpliwość. Jednym z nich był Piotr Kruczek. Mniej znany, pojawił się zaledwie w kilku raczej sądowych notatkach. Prawdopodobnie był słabowity albo nie zrobił ani kariery militarnej, ani kariery urzędniczej. Drugi jego brat to jest Jan Farurej i ten już rzeczywiście sławą dorównywał bratu w tamtych czasach, za życia. Wyobraź sobie, że o Farureju pisał nawet król Francji Karol VI, zwany Szalonym, i to pisał do króla Aragonii. Polecał go jako swojego drogiego rycerza i szambelana, podkreślając zwycięstwo Farureja, czyli brata Zawiszy, w jakimś tam turnieju na dworze francuskim, co było czymś rzeczywiście spektakularnym. Miał żonę, niewątpliwie, była to żonę Barbarę, była bratanicą biskupa poznańskiego Piotra Wysza. I ślub to rzeczywiście był wielki awans społeczny dla Zawiszy, ponieważ Zawisza nie pochodził z wielkiego rodu. Herb Sulima nie zaliczał się do tych najznaczniejszych w tamtym czasie. I miał czterech synów. Marcina, Jana, Stanisława i Zawiszę. A wymieniam ich tylko dlatego, żeby przywołać tu imię tajemniczego piątego syna, który został niedawno w źródłach odkryty, niejakiego Mikołaja. I historycy ponad wszelką wątpliwość uznali, że jest to syn z prawego łoża, syn niewątpliwie Zawiszy Czarnego.
Dużo starszy od tej czwórki, którą wymieniłem, czyli niemal na pewno Zawisza miał wcześniej żonę, czyli Barbarę była jego drugą żoną. Czyli tak trochę poszlakowo możemy dowodzić, że Zawisza miał dwie żony, co jest w jakiś sposób pewnym odkryciem historycznym ostatnich lat. No i w zasadzie tak, no potem mijają lata i dopiero mamy rok 1403, gdzie Długosz wspomina o uwolnieniu kilku polskich rycerzy z węgierskiego więzienia dzięki mediacji właśnie Zawiszy. Czyli znowu taka wzmianka nie wprost, czyli wiemy, że już był wtedy na służbie Zygmunta, no i musiał cieszyć się sławą i poważaniem, skoro jego wstawiennictwo doprowadziło do uwolnienia polskich jeńców. Potem mamy wyprawę na Bośnię, znowu 5 lat przerwy w źródłach i mamy 1408 rok i mamy wyprawę na Bośnię już pod hasłami krucjaty, pod Zygmuntem Luksemburskim. No i jest słynny sierpień 1409 roku, czyli wypowiedzenie wojny. Zaczyna się Wielka Wojna, Zawisza opuszcza dwór węgierski, bo tam przebywał, tam służył, był nadwornym rycerzem Zygmunta Luksemburskiego. No i razem z grupą polskich rycerzy na wezwanie króla stawili się w Polsce. W związku z tym był to, no, można uważać, że był to dowód na wielki patriotyzm.
Patriotyzm?
Właśnie. I to jest też pytanie, czy to znaczy, no bez wątpienia, tak, patriotyzm, nie można im tego w żadnym wypadku odmówić, ale myślę, że też pragmatyzm, bo na wojnie zawsze można nieźle zarobić. No a za niewykonanie rozkazu króla groziła konfiskata majątku, trzeba o tym pamiętać.
No dobrze, ale...
Więc nie opłacało się nie być patriotą w tamtych czasach.
Okej, ale poczekaj, poczekaj. Zawisza opuszcza Zygmunta. Co robił na dworze Zygmunta?
Tak, no on przede wszystkim był rycerzem na dworze Zygmunta. Był werbownikiem. Był werbownik, czy był taki przedsiębiorcą wojennym. Czyli na zlecenie Zygmunta Luksemburskiego organizował werbunek najemników.
Najemników? O, to może być ciekawe.
No to jest bardzo ciekawy aspekt życia Zawiszy i jego zarobkowania. No, można przypuszczać, że główny. Właśnie jako był znakomitym werbownikiem, znakomitym dowódcą, bardzo szanowanym. I to wyjdzie potem w kilku jeszcze elementach, o których sobie potem powiemy. Potem mamy rok 1410, czyli oczywiście Grunwald, chorągiew ziemi krakowskiej. To znaczy, myślę, że w ogóle o Wielkiej Wojnie to sobie porozmawiamy w następnym odcinku, bo to jest znacznie szerszy temat i tam Zawisza jest wymieniany wśród przedchorogiewnych Wielkiej Chorągwi Krakowskiej. Więc to jest ważny element i tej bitwy, i tamtych czasów.
I teraz tak, no potem jeszcze jest wzmiankowany przy oblężeniu Malborka już po zwycięstwie grunwaldzkim, ponieważ wzięto do niewoli trzech członków pocztu Zawiszy, więc stąd wiemy, że uczestniczył w tym postgrunwaldzkim epizodzie. Potem szereg misji na Węgry był, bo był z ramienia króla, posłował na dwór Zygmunta. No i mamy rok 1412, czyli turniej w Budzie z okazji podpisania traktatu przymierza pomiędzy Polską a Węgrami. No i tutaj to jest o tyle ciekawe, że to jest tak naprawdę pierwsza wzmianka źródłowa o uczestnictwie Zawiszy w turnieju,
Z których był zresztą znany, tak?
z których był znany. A czy wiesz, albo znaczy wiesz, albo nie wiesz, ale ile jest źródłowo udokumentowanych turniejów, w których uczestniczył Zawisza Czarny?
W życiu.
W życiu, w całym swoim życiu. No, ile mamy udokumentowanych tych turniejów?
Strzelam. Jeden?
<laughs> Dwa. Dwa. Pierwszy to jest właśnie ten w Budzie, a drugi to jest bardzo tajemniczy turniej, który odbył się przy okazji Soboru w Konstancji. O to sobie też rzeczy o nim opowiemy. I w turnieju w Budzie, co ciekawe, wystąpili rycerze z całej Europy, ponad setka najsłynniejszych rycerzy. Najsłynniejsi polscy rycerze też, był Zawisza Czarny ze swoim bratem Farurejem. No ale niestety nie on zdobył główną nagrodę. Główną nagrodą był wspaniały rumak podkuty złotymi ostrogami dla rycerza, a srebrnymi dla giermka. No i zwycięzcą turnieju okazał się jakiś rycerz ze Śląska i jego austriacki giermek. Niestety nie Zawisza Czarny, czyli ten najlepiej udokumentowany turniej rycerski, no nie był zwycięski. Znaczy możemy tu spekulować, czy Zawisza przegrał któryś z pojedynków eliminacyjnych, jeżeli tak możemy powiedzieć, czy po prostu różne okoliczności zmusiły go na przykład do opuszczenia turnieju, bo one trwały czasami kilka dni, czy nawet tygodni. W związku z tym jest to absolutnie możliwe. No w każdym razie nie został wymieniony jako zwycięzca tego turnieju, co w jakiś sensie daje do myślenia. Ciekawą wzmiankę mamy z 7 marca 1414 roku. Zawisza przebywa wraz z dworem w Nowym Mieście Korczynie. A co ciekawe, ta wzmianka to jest rodzaj, jakby to powiedzieć, zwrotu kosztów delegacji. Dzisiaj byśmy to określili, ponieważ występuje, odnaleziono rachunek za Kupowane dla Zawiszy świeże ryby, olej do ich smażenia i piwo. Co ciekawe, zachowały się nawet kwoty w skojcach. Za ryby, jeśli dobrze pamiętam, tam było 6 skojców, za olej 2, a za piwo 7.
Czyli lubił piwo.
No tak właśnie. I tutaj też można snuć różne interpretacje. Czy był po prostu bardzo gościnny i zaprosił do stołu towarzyszy innych, może innych, z innych delegacji. No trudno powiedzieć. Albo rzeczywiście, bo 7 skojców za piwo to rzeczywiście tego było dość sporo. No, taką mamy notatkę i każdy może sobie do tej notatki dobudować własną interpretację. Kilka lat później znowu pojawia się Zawisza, tym razem to jest Sobór w Konstancji. No tam rzeczywiście o Zawiszy jest już więcej, tylko że tak jak w przypadku Wielkiej Wojny, tak samo w przypadku Soboru proponuję, aby zostawić sobie ten temat na osobny odcinek, bo to jest niezwykle ważne wydarzenie, bardzo ciekawe i tam o Zawiszy jest naprawdę, naprawdę sporo, jest o czym rozmawiać. Na razie szybciutko możemy sobie tak poprzypominać, co jeszcze o nim wiemy. Zachowało się kilka wzmianek o zadłużeniu, o jego długach, o procesach sądowych, na których musiał się stawiać, raz jako wierzyciel, a także jako dłużnik. I co ciekawe, stawiał się był pozwany za nierzetelne spłacanie długów, co trochę kłóci się z tym obrazem rycerza bez skazy, jaki nam pozostawił romantyzm. Potem mamy niewolę u Husytów, to jest też osobny, bardzo interesujący temat. W 1423 roku zostaje starostą spiskim i jest to tak naprawdę pierwszy znaczący awans Zawiszy w karierze urzędniczej. Nie robił kariery Zawisza praktycznie do końca życia. Ten starostwo spiskie to jest szczyt jego kariery urzędniczej.
Ale poczekaj, powiedziałeś niewola u husytów, a czy mógłbyś coś więcej powiedzieć, w jakich okolicznościach tam się znalazł?
<laughs> Widzisz, to w ogóle temat wojen husyckich to jest temat rzeka. Jeżeli tylko znajdziemy czas i okazję, to też poświęcimy temu chyba osobną w ogóle rozmowę na temat wojen husyckich. Zawisza wybierał się do Zygmunta Luksemburskiego z pewną tajemną misją. Ale tak naprawdę miał za zadanie z rozkazu króla rozpoznać sytuację w Czechach, co się tam dzieje przy okazji wojen husyckich. A ponieważ, tak jak wspomnieliśmy, był uznanym przedsiębiorcą, werbownikiem, a najwięcej najemników można było zwerbować właśnie w Czechach, Morawach, Więc tam Zawisza był bardzo dobrze znany, był na pewno ceniony, w związku z tym na pewno nie pojechał tam jako poseł, jako tajny agent, ponieważ był zbyt rozpoznawalną postacią, ale cieszył się na pewno tam szacunkiem, co zresztą potem przyniosło taką korzyść, że nie został zamordowany przez husytów, tylko wzięty do niewoli. Spędził w tej niewoli, no różnie się to ocenia, ale blisko rok, prawda? Więc to był istotny aspekt jego życia. I w zasadzie tłumaczy się też w ten sposób jego problemy ze spłatą pożyczek, no właśnie tym, że wiecznie wysyłany w poselstwa, no i spędził rok w niewoli u husytów. No i w momencie, kiedy wrócił z tej niewoli, zastał pozew o nieterminowe spłaty długów, co musiało go bardzo rozsierdzić. Zresztą jest też taka ciekawa wzmianka z 1426 roku, gdzie Zawisza zostaje skazany na zapłacenie kary sądowej za to, że niejaki Żegota z Filipowic, który dostał wyrok sądu i próbował zająć na poczet należności stado świń należące do Zawiszy. No Zawisza odbił to stado siłą. No prawda, to też kłóci się bardzo z tym obrazem naszego rycerza, no ale takie to były czasy po prostu. To był człowiek tamtej epoki. Bardzo to dziwne, że zachowały się dwie notki o jego wyczynach turniejowych, natomiast dużo więcej notek sądowych o różnych problemach, między innymi z niespłaconymi długami. No i potem już mamy rok 1427, czyli wyprawa na Turków i śmierć Zawiszy w 1428 roku.
Ale powiedzmy dwa słowa o tej wyprawie.
To była wyprawa przeciwko potędze tureckiej. Zygmunt Luksemburski oblegał Golubacz. I na początku wszystko układało się...
Czyli na służbie u Zygmunta.
On był na służbie u Zygmunta, oczywiście, tak.
Ponownie.
On był w armii Zygmunta Luksemburskiego z oddziałem, nie wiemy jak licznym, najprawdopodobniej Wołochów, których zwerbował na okoliczność tej wyprawy. Na początku wszystko układało się po myśli Zygmunta. Jeżeli chodzi o to oblężenie, to znaczy udało się podjąć pertraktację, doszło do ugody. Zygmunt miał po prostu zwinąć oblężenie i wycofać wojska na drugi brzeg Dunaju. Jednak Turcy złamali wtedy warunki umowy i znienacka zaatakowali. Prawdopodobnie oddział Zawiszy osłaniał odwody. Był w odwodzie armii Zygmunta i nie zdążył przeprawić się przez Dunaj.
Tutaj też krąży wiele legend na temat śmierci, co się potem stało, jak to wyglądało. Ale to też jest cała w ogóle wyprawa przeciwko Imperium Osmańskiemu, ta krucjata organizowana przez Zygmunta Luksemburskiego, to jest też temat rzeka na naprawdę tak na osobny odcinek.
Szymon, ale powiedz coś więcej. Jakim był rycerzem, wojownikiem nasz Zawisza?
Przedstawiliśmy sobie kilka faktów. To są tak zwane twarde, twarde dowody ze źródeł. No, wśród nich są zapiski sądowe rzeczywiście i są zapiski kronikarzy, które no, może nie są tak bardzo twardymi dowodami, ponieważ kronikarze często byli bajkopisarzami. No ale w jakimś sensie przynajmniej są zapisane. Natomiast na podstawie tych naprawdę kilku informacji, takich przebłysków trochę lampy stroboskopowej, gdzie widzimy w różnych kontekstach Zawisza, ale przez naprawdę krótki fragment czasu, nie jest to wszystko niedopowiedziane, no to możemy snuć jakieś domysły. Jakim był rycerzem? No, sam fakt, że w bitwie pod Grunwaldem wystąpił jako przedchorągiewny największej chorągwi armii polskiej, no to jakby świadczy o tym, że należał do grona, do elity rycerzy, wojowników tamtych czasów. Najlepiej, najbardziej zasłużonych i oczywiście odpowiednio wyekwipowanych.
No ale czy był zabijaką?
Czy był zabijaką? No, pytasz, czy był bliżej mu było do Kmicica niż do Skrzetuskiego na przykład, tak? Czy był zabijaką? No, słuchaj, jeżeli był werbownikiem, jeżeli dowodził armiami czy oddziałami najemników i był przez nich szanowany, bo to też możemy przypuszczać, domniemywać, tak to trochę wynika ze źródeł, no to znaczy, że no, miał twardą rękę, to bez wątpienia. Uczestniczył na pewno w wielu turniejach. W ogóle no, rycerze to byli wtedy twardzi goście, no to wiesz, no to nie można było stanąć w szeregu, rozpędzić konia do galopu i uderzyć z całą potęgą swojego żelastwa w rycerza, który biegnie naprzeciwko ciebie. Trzeba było mieć naprawdę sporo odwagi. I po kilku takich bitwach, no rzeczywiście chyba hartuje się charakter, hartuje się stal.
No dobrze, no to o tych bitwach pogadajmy w następnym odcinku. Dzięki za ten odcinek.
Dziękuję bardzo.